He caught you with one there, huh? It's okay. It happens. This is boxing, after all. It doesn't matter that you got knocked down. You can get him back in the next round. You did the right thing, though. You took your time and you got back up. Your father would be proud of you. That's what champions do, Andre. They get back up.
Siema, z tej strony Qbx, witam was w nowej serii na moim kanale. Będzie to seria z Fight Night Champion i moim zdaniem będzie to jedna z najlepszych serii, jakie do tej pory zrobiłem, bo gra jest po prostu kozacka, a tryb, w jakim będę grał, czyli tryb fabularny, opowiada tak ciekawą historię, że naprawdę świetnie będzie się to wam oglądać. Teraz mam za zadanie przetrwać do końca rundy, udało się.
Come on, come on.
What is that?
Ammonia. That shit'll wake you right up.
What he hit me with?
<laughs> His head. He's a penitentiary, son. That ref ain't gonna do shit but count somebody out, which means you got to knock that cracker on his ass, yeah? And you got one round. Knock the fucker on his ass.
Knock the fuck on his ass.
Pierwsza walka to jest typowy samouczek. Gra pokazuje nam, jakie ciosy możemy zadawać, w jaki sposób poruszać się po ringu. Oczywiście ciosy proste, sierpy, na górę, na dół, klasyka boksu. Do tego oczywiście możemy sklinczować, zrobić unik, nawet uderzyć głową, czy poniżej pasa, jak to miał w zwyczaju jeden z naszych najbardziej utalentowanych bokserów w historii. No ale przejdźmy do gameplayu. Tutaj poznajemy powoli każdy timing gry. Próbujemy tutaj sklinczować, no nie udało się. Możemy zadawać ciosy na dwa sposoby, albo prawą gałką, albo przyciskami. Możemy jeszcze odepchnąć przeciwnika, zadać cios mocniejszy, słabszy. To tak tytułem wstępu, to jest taka podstawa. A taktyką zajmiemy się później. Ten błysk, który przez chwilę widzieliście, to oznacza, że był to cios kontrujący. Te ciosy są mocniejsze. Kolejny tutaj bardzo dobry i chyba już coraz bliżej nokautu, a to znaczy, że coraz bliżej końca mojego udziału w tym odcinku. To jest taka zajawka. Mam nadzieję, że zachęci Was to do oglądania tej serii. Będzie się działo, naprawdę będzie się działo. Jeśli nie mieliście okazji oglądać żadnej serii z tej gry, mogę Wam serdecznie to polecić. I tyle. Widzimy się na ringu w kolejnym odcinku. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!
Congratulations on your victory, boy. You look real good out there. We're really fucking impressed. Welcome to the real world, baby! Nighty night, bitch.